Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Słuchajcie, kolejny dzień. Obudziliśmy się i uwaga, w tym samym miejscu, w którym poszliśmy spać. Niesłychane. E, wstaliśmy, pogoda jest taka, takie mleko z rana, ale gdzieś się tam to słoneczko przebija. No i powoli gdzieś tam dochodzimy do siebie i będziemy planowali co dalej. Jest obozowisko, jest Elka, jest Karol, on nie słyszy. I, jest, i są te rysy, czyli morskie oko prywatne. To jest świetna sprawa, nie pozostawia się w ogóle, wiecie, żadnego śladu po sobie. Chowa się tu do hasia swojego i... O, cydra wezmę, bo cydry wczoraj wyleciały. Zaraz będę podliczał to wszystko, będę przynajmniej próbował. No, o Jezus, ale mnie nogi bolą po tych górach. Wracam dzisiaj do diety, <laughs> przynajmniej z rana. Słuchajcie, serek wiejski z ananasem. siedemdziesiąt osiem kalorii w stu gramach. I ile? dziesięć gram białka w stu gramach. I to dobra jest cholera, tylko że sześć złotych. Funt dwadzieścia i tak to jest jedna z tańszych rzeczy, które <laughs> kupiłem. Dziadek, palisz. Palisz, dziadku. Zapali, zapali, prawda? Zapalił. I zmykamy stąd. Jesteśmy już w trasie. W tle Ocean Atlantycki. Piękne widoki. I ciasna dróżka. Jedziemy podobno na jakieś jezioro. Ja się całkowicie zdaję na Karola z Elką. <laughs> To jest fajne, że oni, oni nie narzekają na mnie, że ja wybrzydzam, że cały czas coś mi nie pasuje. A ja jestem zadowolony, że nie muszę myśleć o tym, gdzie jechać i tak dalej, bo oni wszystko planują. <laughs> Więc idealnie się zgraliśmy. Coś mu się chyba pali. Podjechaliśmy na takie jeziorko i zaraz będziemy się dowiadywali, o co tu chodzi. Czemu akurat tu? Taka miejscowa. Jakaś opuszczona trochę tak w ogóle wygląda. Elektrownia ponoć. Tamte dwie te takie budynki. Tylko podjechaliśmy to zobaczyć i spadamy stąd, bo tu jest za pusto i zbyt mało się tu dzieje. Widzicie, co tam jest na tych pieńkach? Już wam pokazuję, co tam jest. Tam są łowiecki. Jedna, druga, trzecia. O, nie bójcie się, nie bójcie się, to tylko dziadek przyjechał. I tutaj jest parking w takim miejscu na odludziu, przy jeziorze, w którym się zatrzymujemy, ale chyba i tak stąd będziemy <laughs> jechać, bo nie ma chyba tutaj nic specjalnego poza widokiem. Popatrzyli i zmykają.
Ale kloc. Wjechaliśmy teraz do lasu. Będziemy się na sto procent zatrzymywać, żeby połazić po lesie, zobaczyć, czy są grzyby. Karol uwielbia grzyby. No, tu się jakaś już mieścina zaczyna. Myślałem, że to będzie bardziej dziki las. No ale tak czy inaczej. Ładnie to wygląda. Angielski lasek. Stanęliśmy w takim miejscu. Ja w ogóle rękaw i na biegu mi auto spadało. Musiałem zjechać na dół. Hmm. Hmm.
Ja zamknąć okno zapomniałem.
Zamknąć okno? A ja, a ja chyba przejadę tutaj, żeby być pewnym.
Elka oczywiście, zapomniałem. Tak?
No bo mi kurde wiesz, jak za tobą jak stałem, to mi auto zjeżdżało.
No nie ma co ryzykować.
Ja.
Wrócimy i będzie na dole w potoku, nie?
Mówię, fajne gniazda ptaki porobiły. A to są po prostu narośla na, na gałązkach. No, pełno jakiś rurek. Taki dziwny las. Co w nim dziwnego? Jest inny aniżeli te polskie. Tu jakaś, jakiś strumyczek. Kryształ woda. Wow. Roślinność zupełnie inna. Paprotki. Bluszcze. Będzie coś fajnego, to się włączę. Podjechaliśmy na restaurację i jest godzinę później. I miałem mieć, co ja na początku miałem mieć?
E, łupacza, ale nie mieli łupacza.
Łupacza, potem miałem, potem miałem mieć pstrąga, a teraz mam okonia.
Okoń morski.
O, mam okonia morskiego z groszkiem z miętą.
Ale wygląda super.
Wygląda super, ale to, to już zjem to, ale
Niedobre? Proszek z miętą?
chcesz sobie posmakować pewnie. Dziwne co najmniej.
Ale ostry.
Tam jest ciastko z jakimś pierogiem. Co to, to, to masz? Kapustę?
Ziemniaki.
Ziemniaki, a to <laughs> jak pieróg wygląda.
Cia ciasto.
A tu jest burger.
Za dużo mięty jak dla mnie.
Za dużo mięty.
Bo jest całkiem smaczny.
Pojedzone, a teraz się trzeba ładować do wozów, bo przed nami pięć, pięć godzin powrotu do szarej rzeczywistości.
Pięć godzin.
<laughs> Do grubej tyrki. No, a ja będę w końcu szukał auta i w końcu będę kminił, co tam z Tamizą. I tak dalej, i tak dalej. Widoków ciąg dalszy. Wracamy już. I jest taki piękny wąwóz i postanowiłem, że sobie i wam go pokażę. Znaczy sam, sam go widzę, ale wam chcę go pokazać. Muszę jechać na trójce i tak mi zaczyna już wyć. Dość mocny spadek jest.
Pogoda, tak jak widzicie, się mocno zepsuła. Podjechaliśmy na stację podtankować, jakąś kawę wypić, coś takiego. I, mo- i może coś zjeść. Także tankujemy. trzydzieści litrów, ale o wiele tańsze paliwo niż ostatnio. Ostatnio było za funt pięćdziesiąt. I już jesteśmy prawie w domu. Znaczy w domu, w Maidstone. No i pogoda dopisuje. <laughs> Tak fest fest dopisuje. Odprowadziłem Karolów pod samą chałupę. A sam teraz mam dziewięć minut, trzy mile do miejsca, w którym ja będę mógł spocząć. Jutro będzie wielki dzień, jutro będzie dzień poszukiwań. I mam też pewien pomysł, o którym na razie jeszcze nie będę mówił zupełnie, bo nie wiem, czy to jest w ogóle realne. <laughs> Ale bym się mocno, mocno zbłaźnił. I tak jak,
Za pół mili skręć w lewo.
jak wiele razy, ale jak to będzie, jak to się uda, jak to będzie możliwe, to to będzie coś fajnego. Nie mogę mówić, a zresztą nie, nie, nie powiem. <laughs> Podjechałem już na farmę. Tamta miejscówka, gdzie stałem na kwarantannie, jest za, za ten zategowana i tu sobie znalazłem taką miejscówę. Zaraz będę się kąpał. Sobie przygotowuję miejsce. I tak to wszystko tutaj wygląda w krzokach na farmie. O, trzeba troszeczkę po tej podróży dychnąć w tym aucie dzisiaj. Z jakieś sześć siedem godzin było, no. Dobra, ogarniamy się. Wczorajszy dzień to w ogóle brak danych. Nawet mi się nie chce myśleć, co wczoraj jadłem. Na pewno był kebab, na pewno było dużo mięcha na jakąś tam kolację. Myślę, że w pięciu tysiącach się zmieściłem jak nic. Może nawet w czterech, ale nie chce mi się naprawdę do tego wracać. Dzisiejszy dzień nie był aż taki zły. Dwa i pół tysiąca około. Ta ryba z frytkami była mała strasznie i ten groszek z miętą. Szkoda gadać, szkoda to wspominać. Potem jeszcze jakieś bułki zjadłem, jakieś dziadostwo. E, koniec końców o dwa i pół tysiąca kalorii. E, zrobiłem dzisiaj sto pięćdziesiąt pompek. Treningu nie było. Jutro zaczynam e, dbać znowu o to, żeby prowadzić ten zeszyt, żeby to miało ręce i nogi, bo teraz te dwa dni no jestem niezadowolony z tego, ale czasami tak musi być. Ważne, żeby teraz powrócić do planu osiemdziesiąt kilo. Nie no, żartuję. Nie no, chciałbym do osiemdziesięciu dojść. Może się uda. Było dziewięćdziesiąt trzy. Zobaczymy, ile teraz będzie za jaki tydzień. Dwa czy trzy ujęcia temu wam mówiłem o jakimś pomyśle. Pokażę wam, o czym myślałem przez sześć godzin, jak jechałem. Tu jest koleś.
który zrobił sobie taki wózek, yy, oczywiście elektryczny i zasilany solarem, który ma chyba czterysta watów. Tam jest napisane w tytule, że to jest cztery tysiące watów, ale wątpię w to. Nie wiem, ile taki wózek waży. Natomiast można by było coś takiego zbudować yy, i można by było w tym zamieszkać. Yy, dlaczego o czymś takim pomyślałem? Na razie wam pokażę <laughs> mój, mój koncept, zamysł. <laughs> Słuchajcie, więc tak, ogólnie pojazd miałby trzy metry. Metr to by było miejsce, w którym e, byłoby siedzenie, jedno koło i oczywiście napęd. Napęd tego całego mandżuru, który mógłby być e, napędzany mm, siłą mięśni. E, I do tego by była dostawiona taka trumna, ja to nazwałem. E, w dalszym etapie wam pokażę, o co bardziej chodzi. Dwa metry, tak żeby człowiek tam wszedł i się wyspał. Szerokość tego od metra do metra pięćdziesięciu, coś by się tutaj pomyśliło, w zależności chyba od rozmiarów solarów, bo solary by miał u góry i od boku byłyby wystawiane też do góry. Teraz rzut z drugiej strony, <laughs> tak to by wyglądało, tu by się siedziało. Ewentualnie tu jeszcze mógłby być solar nad tym, żeby było zadaszenie z solara. No i to tak jeszcze raz. Metr, dwa metry, maksymalna wysokość metr pięćdziesiąt. I tutaj jest część mieszkalna, a tu jest część do po prostu przemieszczania się, jazdy. I tak samo silnik byłby elektryczny, ładowany tymi solarami, zamontowany tutaj w tej części. Poczekajcie, tak jest rzut boczny, że te ścianki po prostu by się podnosiły tak jak, dokładnie tak jak yy, z tego, z mojego bagażnika. Dokładnie na boki by się to tak podnosiło. Wejście by było od strony, wejście by było po prostu tutaj do tego, albo od tyłu, to już jest kwestia, kwestia wymyślenia. Metr pięćdziesiąt maksymalnie do góry. I tak, teraz skrzynia, jeżeli chodzi o zabudowę, to by były trzy skrzynie. W tej tylnej skrzynie byłyby, byłby napęd oraz akumulatory. W tej byłby na przykład przenośny prysznic i kibel turystyczny. I w tej jakiś bagaż. Od boku by to wyglądało tak, że jeździłoby się na tym, na tych skrzyniach i u góry byłby taki, nie wiem, nie wiem jakiej głębokości byłyby te skrzynie i trzeba by było obliczyć, ile trzeba by było mieć, żeby, nie wiem, sobie przynajmniej tak po turecku siąść tutaj w tej przestrzeni, co jest przestrzeń do spania, do życia. Na początku nie trzeba kupować żadnych tych niczego w zasadzie, tylko wystarczy zrobić taką zabudowę, taką skrzynię. I zobaczycie, w takiej skrzyni by się <laughs> jakieś jeden, dwa dni wytrzymało. I jakie są tego plusy największe? Przez sześć czy przez siedem godzin, jak dzisiaj jechałem, zastanawiałem się, co mnie najbardziej wkurza w, w busie. Co mnie najbardziej wkurza ogólnie w, yy, i co można by było jeszcze zmienić. Przede wszystkim w busie trzeba yy, ubezpieczenie kupować. Trzeba wlewać paliwo, co jest niesamowicie, no bardzo dużo kosztuje. No to jest związane z tym, że no, daje to możliwość niesamowitego przemieszczania się i tak dalej. W tym wózku nie byłoby to takie świetne. E, natomiast to są już dwie opłaty. Dodatkowo w Anglii jest jeszcze podatek drogowy. Tax, podatek, jakoś się to tak nazywa. Ja oczywiście kupię to auto. Ja to auto kupię w dniu jutrzejszym, już się za nim będę rozglądał, za tym jakimś tanim benzyniakiem z dwa tysiące szóstego roku wzwyż, żeby miał to euro, euro trzy chyba dla, dla benzynaków jest. Ale o co mi w tym wszystkim chodzi? Ja bym się chciał całkowicie uzależnić od takich miesięcznych opłat. Żeby ekstremalnie zminimalizować koszty mojego życia. Wiadomo, że to by było fajne na okres, gdzie jest ciepło. Myśleliśmy już z Karolem o ocieplaniu czegoś takiego i można również było tam wpieprzyć gdzieś jakąś butlę z gazem, ewentualnie jakiś pojemnik z gazem zrobić, tylko na to już trzeba by było mieć jakieś papiery. Trzeba się ogarnąć, czy tworząc taki, taką rowerotrumnę, czy to jest w ogóle legalne, czy trzeba jakieś głupoty tam spełniać i tak dalej. Czy to może być traktowane jako po prostu jako rower. No z akumulatorami to trochę będzie ważyło, nie wiadomo, czy w ogóle będzie można to uciągnąć samymi nogami. To jest tylko, wiecie, to jest tylko pomysł taki, coś mi do głowy takiego przyszło, bo faktycznie trzy cztery miesiące, co mi to daje? Raz, nie płacę tych wszystkich opłat miesięcznie, czy tam rocznie. Tutaj się w Anglii wszystko miesięcznie płaci. E, a druga sprawa, mogę tym wjechać wszędzie i nie ograniczają mnie w ogóle parkingi, bo mogę tym stanąć gdziekolwiek się chce. Jak rowerem, czy na Greenwich przy samym zejściu, czy gdzieś na tym, na Hammersmith, czy gdziekolwiek na jakimś Putney. Wszędzie tym stanę po prostu, jak rowerem. A autem w Londynie znaleźć miejsce, no na dwie trzy godziny idzie znaleźć jakieś miejsce parkingowe i, i płacić tam jakieś piętnaście funtów, co w przeliczeniu na złotówki to wychodzi prawie stuwa za parking. No. To są tylko takie wolne myśli, wiecie, ja mam głowę <laughs> pełną marzeń, pełną pomysłów, ale Karol się już podpalił, jak, jakby ten, jakby to powiedziałem. E, tak jak powiedziałem, najpierw auto kupuję jakieś i w tym aucie tam spróbuję, wiecie, cokolwiek, a potem być może, kto wie, może się coś <laughs> takiego zrobi. Ja jestem szalony. Dobra, moi drodzy, tyle z mojej strony. W jutrzejszym odcinku poszukiwania auta, a ja się już dzisiaj z wami żegnam, także trzymajcie się, cześć.